Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Schreder, a to jest Kaiserreich. Obiecany, zostawiliście bardzo sporo lajków pod filmem z Endsiega, więc oto jest. Dodatkowo od razu zapowiem, że już za dwa dni od tego odcinka e, będzie film z Japonią na Endsiegu w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, więc jeżeli chcecie zobaczyć ten odcinek, również zostawcie łapkę w górę. Dodatkowo ogłoszenie parafialne. E, mam taki dla was mini konkurs. E, możecie wygrać D L C do He-, Hearts of Iron cztery Battle of Bosporus. Jedyne co wystarczy zrobić, to zasubskrybować mój kanał, dać lajka pod tym filmem oraz napisać dowolny komentarz. Możecie pozdrowić nawet mamę, czy napisać, ale dzisiaj ładna pogoda. E, osobę wylosuję, e, tak myślę, że kilka dni po odcinku, czyli tak trzy cztery dni. E, no i żeby odebrać nagrodę, warto jednak dołączyć do Discorda, ponieważ no, inaczej nie będę miał jak się z wami skontaktować. Więc jeżeli już chcecie wziąć udział, zapraszam was na Discorda, link macie w opisie filmu. Bez zbędnego przedłużania zaczynamy. Dzisiaj myślę, że sobie zagramy raczej... Hmm. Czym możemy zagrać dzisiaj? Francja, Niemcy to jest taki ten, Rosja, no to już każdy chyba widział. Hmm. Co wy na to, żeby zaprowadzić Francuską Republikę z powrotem do Komuny Francuskiej? Hmm. Myślę, że jest to bardzo dobry pomysł. Jak myślicie? A zresztą, co się będę was pytał o zdania? Lecimy! Okej, zaczynamy. Jeżeli chodzi o Francuską Republikę, no to cóż. Ciężko tutaj cokolwiek powiedzieć. No co no, komuniści przyszli, przepraszam, syndykaliści i powiedzieli ty. E, Filip Petain, proszę stąd wydupcać. No i tak, tak się skończyła Francja. <laughs> Także no. Eee, jeżeli chodzi o fokus, czyli mamy go jako, jakoś tam zrobionego, eee, ale tak myślę, że no cóż. Myślę, że całego raczej nie zrobimy ze względu na to, że problem Kaiserreicha jest taki, że on bardzo mocno laguje w czterdziestym roku, kiedy wszyscy są, dosłownie wszyscy są w wojnie, więc to jest niestety problem, że każdy region jest niestabilny, każdy o coś walczy i to jest też efekt uboczny, że nawet w Ameryce Południowej walczą. Po co? To jest niestety problem. Dodatkowo jeżeli chodzi o French Republic, mamy niestety taki problem, że no nie mamy zbyt dużo armii. Eee, no i jesteśmy w Afryce, no a kto, a kto by chciał skończyć w Afryce? No powiedzmy sobie szczerze, raczej nikt. I jeżeli chodzi o budowanie, no to no widzicie, że no nie wygląda to za ciekawie, wręcz powiedziałbym, że wygląda to bardzo, bardzo kiepsko. Ale bez e, tutaj pitu pitu lecimy. Dodatkowo musimy patrzeć też na to, żeby nam tu nie wybuchli, no niestety. E, myślę, że Eee, problem, problem Francji jest taki, tej oczywiście afrykańskiej, że niestety, ale musimy uważać na bunty, więc Military Police raczej tu wleci i bardzo dużo manpowera, jak i broni pewnie będzie mm, używane na e, no, na garnizony. Jeżeli chodzi o fabryki, no produkujemy armored cary, motorized i light tanki. Szczerze, ja bym chyba postawił na piechotę, bo raczej nie będę miał takiego przemysłu, żeby zbudować czołgi. Myślę, że samoloty wystarczą, szczególnie tego dalekiego zasięgu tactical bombery niestety. Ja nie lubię ich robić ze względu na to, że no właśnie, to są tactical bombery. Jeżeli chodzi o flotę, mamy ją dosyć dobrą. Myślę, że nie jest taka zła. No i też to, co ja będę wam tłumaczył. Lecimy do gry! Dodatkowo mamy już na samym początku agentów, także też to jest spoko opcja. O mój Boże, tak, to jest problem. <laughs> Haha, musimy teraz dobrze podjąć decyzję. Kogo my chcemy? The Bear or the Rooster? Dobra, nieważne, po prostu zrobimy sobie debatę. O, no tak, problem. No, trzeba będzie to utrzymać. Zazwyczaj w grach e, na Kaiserreichu moich bardzo mocno, bardzo często Francuz nie potrafi się powstrzymać i niestety. Ale no, dostaje po dupce od tych po prostu nomadycznych państw tutaj na Saharze. Także Military Police to będzie nasza odpowiedź na to wszystko. E, no i oczywiście dobre dywizje kawalerii. <laughs> Czemu? Co jest? Czemu R P A nas zaatakowało? Halo? O co tu chodzi? Nie, nie dołączam do tej wojny, podziękuję raczej. Już w sumie niby dzięki temu... Chociaż nie, bo stabilność straca bez sensu. Dobra, mamy radio, możemy troszeczkę dać więcej compliance, ze względu na to, że rośnie ten resistance, chociaż mamy go na odpowiednim e, poziomie. I kto doszedł do władzy? Henry Mordak. Nie wiem w sumie, czy dobrze zrobiłem, ale to nie ma znaczenia. Eee, ja chcę po prostu odzyskać Francję, tak? Ja chcę po prostu odzyskać francuskich tutaj, proszę ciebie, koleżków. Join the Isaac, tak? Już idę grać w Isaaca. Ta, dajcie, dam wam pięćdziesiąt. W ogóle widzowie, takie mini ogłoszenie. Mam zamiar założyć serwer Minecraft. Wbijcie na mojego Discorda, żeby zobaczyć szczegóły. Będziemy po prostu tam grali sobie e, na tym serwerze i robili wszystko. Phase dwa, budujemy, proszę ciebie, tutaj autostradę przez Saharę. Także pamiętajcie o tym, widzowie, jeżeli chcecie po prostu wbić na ten serwer Minecraft, byłoby mi miło, żebym sobie po prostu z wami pograł. No, ja mam takie czasami epizody w swoim życiu, że muszę po prostu założyć serwer. No i No i właśnie nadszedł ten czas, że dzisiaj mi się chce, więc premiera pewnie będzie za jakieś dwa tygodnie, może coś takiego, więc no, jeżeli będziecie zainteresowani, to zapraszam. Dobra, co ja jeszcze chcę tu zrobić? Szczerze nie wiem, bo to jakiś krążownik. Mógłbym zrobić konwoje, niech on się zrobi jeszcze ten jeden i tyle.
O, super, we, we Francji mamy gościa. Meet with the local chiefs! Dobra, ee, co my tu mamy? Kingdom of Spain, ono jest chyba bliżej nas, tak, bo to są paternal autocrats. E, mógłbym im jakoś pomóc w sumie. Jaki mam najlepszy template? O mój Boże, co to jest? Co to? O mój... <laughs> Co to? Co to jest? What? Jaką ma antenę w ogóle? O, okej. Eee, no, ciekawe. Dobra, dotarłem i mogę wysłać trzydzieści trzy samoloty, okej. W takim wypadku dam tutaj trzydzieści trzy samoloty. Mm, e, I co? I myślę, że... Myślę, że co? Lecimy chyba. A mogę marszałka jeszcze dać na to, okej. Niech tam po prostu podjadą. E, I co? Madrycik chyba jakiś zaraz będzie leciał. Jak tam przebijają? Nie. Także to myślę, że dosyć łatwo pójdzie. Niemcy mnie atakują, no przestańcie! No, damy sto i nie wiem, zabiorę sobie coś tam po prostu. O, ale te nasze dywizje to jest syf, naprawdę. Muszę dodać do nich artylerię po prostu, bo oni się przez nic nie mogą przebić. Przez jakieś dywizje, które nie mają w ogóle zorganizowania, nie? O! Come on. Kurde. Było blisko już, żebym zdobył Madryt z marszu. Serio, może ja zamiast tych czołgów po prostu to ja dam artylerię, co? To tego Marinesa zamienił właśnie na tą... Na tą zwykłą dywizję. Myślę, że nawet lepiej pójdzie, bo wy to w sobie co, jesteście... No, jesteście tacy... Niby useful, niby nie. Jesteśmy już przy Madrycie, no. O, proszę bardzo, no to teraz macie jechane, co ja wam mogę powiedzieć. O, proszę. Tylko jeszcze offensive, na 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 na. O, o, jeszcze Portugalia dołączyła do Ententy. Proszę cię bardzo. No, przynajmniej odciął lekko, no. O, ten bot! Tak mnie to denerwuje w tej grze, bo to jest czasami tak nierealne, jak bot po prostu swoje... O, super, aż zapomniałem dawać fokusu, nie? Hmm, świetnie. No cóż, tak się, tak się wciągnąłem w wojnę w Hiszpanii, że no... No. No i superancko, pomogliśmy karlistom, także jest super. E, będziemy mieli dodatkowego sojusznika w takim wypadku. E, no, tutaj się okazało, że moje dywizje to syf, także warto byłoby je troszeczkę podrasować. Dobra, mamy wojnę e, w końcu. E, zobaczymy, jak ona pójdzie. No na to wygląda, że raczej Reichspakt wygląda normalnie. Mamy demokratyczną Rosję, ale no ona już widzicie, co robi, więc no. E, demokratyczna Rosja to nie oznaczać, to nie musi oznaczać gorsza Rosja, bo sam grałem demokratyczną Rosją i naprawdę powiem wam, że grało się przyjemnie.
E, Rosją podbiłem praktycznie całą Europę, więc no i jeszcze Chiny. Także naprawdę było spoko. No Austria... Mm, jakby dołączyła, byłoby dobrze, naprawdę. Lecimy! Nie! No kurde, miało was tu nie być. Bądźmy jak najgorsze ciapaki. <laughs> Serio, to Marinesy są z drugiej strony. Może tak wygram? Proszę? Ej, w sumie to jest obok port, jakby... Ej, czemu... O, w ten sposób. A dajmy na piątkę, niech to po prostu leci i muszę się dowiedzieć, czy przegrałem, czy nie. O mój Boże, nie. Nie! Szybko, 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 szybko! Ha, ha, ha. Come on, zanim zaatakują, zanim zreinforcują. Come on! Bot jest głupi, bot jest głupi, bot jest głupi, bot jest głupi! Bot jest głupi, jest, jest! Udało się, mój Boże, nie cieszyłem się tak dawno z wygranego desantu. Jezus Maria. Dobra, tutaj to jest, no nie wiem, nie wiem czemu mi pokazuje, że niby mi się to nie uda i mam to na czerwono, ale... Ja myślę, żeby mi się udało. O, jeszcze zielone niebo? Kurde, no. To jest dobry pomysł, żeby zaatakować teraz. No właśnie, jest zawsze pierwszy atak, to później jak już to leci, to już jakoś tak inaczej jest. Już łat-, łatwiej to wszystko można zrobić. Bo to jest taka świetna okazja, żeby się połączyć z tą prowincją, naprawdę. Aż sięgają, siedemnaście samolotów sięga. Tego ja tak, no nie wiem, ja nie lubię taktykalów. No nie wiem, ja mam takie wrażenie, że e, taktikale hmm, nie wspierają tak dobrze jak Close Air Support. Możecie mi napisać, co o tym sądzicie, bo ja zawsze się zastanawiałem w sumie, bo czasami było takie, właśnie czasami była taka dyskusja, o mój Boże, to, to jest dopiero temat do dyskusji, że właśnie czemu nikt nie robi taktikali, czemu taktikale są takie zapominane i w ogóle. No i właśnie chcę się dowiedzieć czemu. Możecie dać znać w komentarzach, chętnie przeczytam. O, super, <laughs> to nieźle tam okrążenie zostało zrobione. Ale autentycznie Hiszpanio, proszę cię, proszę cię, masz jedno zadanie. O, dwie Sycylie zaraz tu wygrają. Ta Polska w ogóle, patrzę na tą Polskę biedną, co oni robią? Z tą Polską, żeby Polska była Polską. Come on, obrońcie się. Uch, okej. <laughs> Okay. O, nieźle. Ukraina zabrała sobie trochę... O, Albania. Uuu, Albania, proszę państwa, no Greater Albania. Hej, może ja sobie Albanią tutaj zagram, why not? Dobra, udało się. Nie wiem, czemu oni uciekają. Stójcie tu, matoły! Dobra, jest.
Stójcie tu, bo zaraz was okrążą, jak tam pójdziecie. Mój Boże. No come on! A, już wiem dlaczego nie, oni, oni tak idą. No właśnie. Te fronty głupie. No dobra, udało się odciąć w sumie tych francuskie dywizje. O, tu przecież jest taka szansa teraz na okrążenie. Tędy tylko to trzeba byłoby pociągnąć. A tu już nie jest to okrążone? Nie, chyba nie. E, ale dobra, tu wyślę samoloty na razie. Jest taka szansa na wiele takich okrążeń małych. O, niech oni pójdą tak. I zaraz tą jedną całą armią zaatakuje po prostu tędy. W ogóle, <laughs> o, super, że dywizje brazylijskie i reszta idzie tutaj. Żeby zniszczyć mi moje piękne po prostu ogarnięcie e, suppliesów i tak dalej. Dziękuję, dziękuję, dziękuję wszystkim. O. Szwajcaria, o, Szwajcaria dostaje po dupce, co ciekawe. Austria też. O mój Boże, Austria tam w ogóle dywizji nie ma. Wow, ile oni mają dywizji? Jezu, Włosi to są posrani. A, Włosi mnie pchają. Wow! No kurde, no tu okrążyć gdzieś, no jedna taka prowincja, żeby tu była, no to niby się kwalifikuje. Tutaj i pójść tutaj od razu. Albo po prostu tu zrobić takie krótkie okrążenie. O, dokładnie. Nice. Chyba się udało. Niech oni pójdą się tam obronić. A te dywizje niech idą tak. Dobra, pierwsze okrążenie już mamy za nami. Co i Maintenance Company by się na tych francuskich dywizjach bardzo przydało. Kurde, no Szwajcaria zaraz padnie, czy Niemcy są ślepi? O, tu jak pięknie. Nie no, dobra. Chyba trzeba lecieć już. Dajcie force attack. Ile mam samolotów? sześćdziesiąt dodatkowych. Dam po prostu do stu i dam do stu. O, czołg przyjechał. No come on! Come on! Albo idźcie tędy po prostu. <laughs> No, muszę tędy pchać, bo zaraz, nie wiem, zaraz Niemcy padną po prostu od, połud- od południa. <gasps> Tu jakie okrążonko, no proszę ciebie bardzo, no. No nie, Polska. Tylko nie Republic of Poland. Czemu w ogóle w Polsce mamy królestwo... <laughs> Czemu Ukraina zamieniła się z miejscami z Polską? What? <laughs> Czemu przestaliście atakować, koledzy? Macie wolne pola. Oni czekają po prostu, aż dywizje przyjdą <laughs> i wtedy, dopiero wtedy atakują. Kurde, przecież tu są dwie dywizje tylko. Jest! Uda się.
O mój Boże, okrążenie życia. A, w ogóle ja... A, bo ja nie mam w ogóle manpowera, broni, niczego nie mam. Superancko. Świetna informacja. O, co ciekawe, Wielka Brytania poszła sobie na tego. <laughs> Na, na Danię. A nie, to jest taki syf z tymi frontami. Boże, ci Ruscy jak się tam wwalili po prostu. Ruscy, którzy z Transarmurem przegrywają Afganistanem. O, jaki goście w ogóle. Dobra, wiecie co? Nudzi mi się już. Weźcie, zniszczcie ten kocioł. No proszę was! Jest! Dobrze, jest dobrze, już! Nie wiem, ile tam dywizji jest, ale jest bardzo dużo. Oj, siemano. O mój Boże, ile tam dywizji będzie. Ile już straciłem w ogóle ludzi? Bo tak fajnie byłoby zobaczyć jednak straty. Francja straciła na nas dwieście siedemdziesiąt osiem tysięcy, a my? Ej, dobrze jest. Atakujemy i oni tracą więcej ludzi od nas. To jest dobra wiadomość. Uuu, syndykaliści wygrywają. No kiepsko, kiepsko troszeczkę. O, Paryż, Paryż! Paryż! Aż mi się suchy żart jakiś przypomniał o Paryżu, że Paryż tutaj jest. Nie, to przepraszam, że to powiedziałem, ale musiałem powiedzieć to na, na głos. Come on! Come on! Come on! Jesteście bardzo blisko. Idźcie do tego Paryża. Jest! O nie! No tak, bot, który trzyma z dupy po prostu na garnizonach dywizję po prostu w stolicy. To jest przepiękny widok. Dałeś mi te pięć dywizji. Move your ass. A, bo to jeszcze rzeka jest. Jezus Maria, rzeka. Co za rzeka w ogóle? Kto tu rzekę postawił? No, przydałoby się w sobie zdobyć tą kratkę. Come on! Jest, dobrze, jest. Bo w sumie mógłbym okrążyć Paryż. Ale nie wiem, czy to jest dobry na pewno pomysł. No tu mamy dywizję sojuszników, więc o to się nie martwię. Chciałem ich skapitulować. Come on. Naprawdę, teraz w sumie mógłbym to zrobić. A, już wiem, że... O, dobra. Spóźniłem się chyba. Chyba? Czy nie chyba? A, nie aż tak się spóźniłem chyba. Zatrzymajcie ich. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, proszę państwa, jest dobrze, lecimy, leć, Małysz! Leć! Oj. Tak, uda mi się Paryż okrążyć. <laughs> Świetna sytuacja. Okrążenie Paryża. O kurde. Szybko! Szybko! Jest! Udało się! Mamy Paryż, mamy Paryż, proszę państwa. Znaczy, okrążony Paryż. Ale wiecie, co się teraz dzieje. Patrz, jaki szturm na miasto. Żebym nie zrobił sobie... O, dobra. Oni już tam przyszli. W porządku.
No dopiero tutaj mam research slot, Jezus. Dostanę jakiś event? Czemu nie dostałem żadnego eventu, że... No nie wiem, zdobyliśmy Paryż. No jednak tacticale dały jakoś tam sobie radę. Myślałem, że będzie trochę gorzej. Dobra, udało się. Okrążyłem ich. Ej, tutaj są ludzie? Są. Mógłbym wysłać teoretycznie dywizję, zaufać botowi. Wiem, że się tak nie powinno robić ogólnie, ale... Niech będzie. Najważniejsze jest teraz zdobycie Calais. Bo jak Calais nie zdobędę, będzie kiepsko. I w ogóle przydałoby się to poszerzyć na kilka kratek. O Boże, to jest czternaście dywizji, co tu się stało? I czemu? A, Francuzi zostawili wolne pole dla mnie. Lol? Okej. Okej, man. Oni się wyco... A, bo oni się wycofują tutaj chyba. Jak ostatni półgłówki po prostu. O, siemano! Skapitulowali, proszę bardzo. O, oddali mi to, dobrze, dziękuję. Fajnie by było mieć jakąś tam nawet supremację chwilową, żeby, no, e, poradzić sobie. No to proszę bardzo, dwie Sycylie jak tam napierdzielają. Bułgaria też widzę, że sobie jakoś tam radzi. Serbia, co walczy na pięt... A, już Serbia nie istnieje, okej, zapomniałem. Znaczy nie istnieje, no istnieje. Czemu w ogóle tu jest Ukraina? <laughs> O mój Boże. Ktoś mówił coś o Euro dwa tysiące dwanaście? Uff, oh no, oh no, tylko nie syndykaliści, proszę. Tylko nie Jack Reed. No, Kanada się obudziła w końcu, powiedzieli, ej chłopaki, bo w ogóle, wiecie, no tak zabrali nam troszeczkę tutaj półwysep i w ogóle i może byśmy coś z tym zrobili, co? No. I już tu pływa statków. Hej! Wygląda tak, jakbyśmy sto statków zniszczyli, ale to raczej tak nie wygląda. <laughs> Ale mam, kurde, ekwipunku mi się porobiło, naprawdę. Dlatego, że manpowera nie mam. Aha, niszczyciel za samolot. Widzicie, jaki jestem dobry? Dobra, to co? E, robimy to? Ja bym w sumie użył trochę taktikali na support, między innymi moich dywizji tutaj. Lećcie, koledzy. Nie wiem, czy to coś da. Uch, ty, uch, chyba nie. Ej, jest! LOL? Serio? Ale Kaiserreich to jest piękna gra jednak, naprawdę. Wszystkie, a coś to będę pieprzył. Z tym wszystkim. <laughs> Co się to będę pieprzył.
No zaraz Londyn zdobędę po prostu tak se z marszu. <laughs> Francuscy chłopacy przyszli. Ej, serio, zdobędę Londyn zaraz. <laughs> Już go zdobyłem, tak szczerze. Co jest? Bot brytyjski chyba nie sczaił bazy, co się właśnie stało. O, dobra, jest i Francja. Eee, dobrze, zróbmy to tak, żeby Niemcy... Chociaż i tak mamy z nimi niby umowę. No i super, jesteśmy! Jesteśmy we Francji! Jej! Dobra. No i co? Wielka Brytania leci teraz. <laughs> O, co tu się stało? <laughs> Nagle Kanadyjczycy się po prostu po pojawili. Dobra. Zdobyliśmy Wielką Brytanię. Z kim ja tak naprawdę walczę? No z Argentyną już Argentyna uznała, dobra, wiecie co? Sorry. <laughs> Sorry, ale przepraszamy za ten błąd. <laughs> Okej. W sumie mógłbym z Niemcami walczyć. <laughs> Return Canadian Lands. Okej. Czyli co? Powtórka z rozrywki, no. Elton John <laughs> robimy Niemcom chyba, co? Od tyłu. Belgia, Belgia w aliantach, co ja się tam będę? No a wiecie co, myślę, że z tym pędem ogólnie niestety, przez to, że ta gra chodzi tak, a nie inaczej, ja niestety nie zdążę zaatakować Niemiec. Szczególnie, że to jest, nie wiem dlaczego ktoś wymyślił tą mechanikę, że no dobra, dawajcie, tutaj będziemy przekonywać ludzi, że no Francuzi, nie? Eee, no to ma jakiś sens, ale to myślę, że będzie trwało tak długo, że zanim ja zaatakuję Niemcy, będzie czterdziesty piąty rok i film będzie miał trzy godziny. Wobec tego dziękuję wam za oglądanie tego filmu i jeżeli chcecie drugą część, czyli moje starcie z Niemcami, e, no już tam poza gdzieś tam nagraniem sobie po prostu to dokończę, e, no to dajcie mi znać lajkami, komentarzami, czy gdziekolwiek na Discordzie i tak dalej. Jeżeli chcecie, żebym zrobił drugą część, jeżeli chcecie zobaczyć, jak zmagam się z Niemcami. Na ten moment dziękuję wam za oglądanie. Pamiętajcie o konkursie, o którym wspominałem na samym początku. Trzymajcie się, miłego dnia i cześć.